Bez Jezusa czeka na nas czekają na nas rzeczy, z powodu których ludzie mdleć mogą ze strachu.
Opis jest straszny, eschatologiczny.
Jezus powiedział do swoich uczniów: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to zacznie dziać, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym.
Opis jest straszny, eschatologiczny. Ludzie mdleć będą ze strachu i patrząc zarówno na niebo, wstrząśnięte moce niebieskie i patrząc na ziemię i na to coś, co się dzieje, obraz jest straszny. Natomiast w tym strasznym obrazie, który często był inspiracją też i dla różnego rodzaju utworów, i dla malarstwa, w tym strasznym obrazie Jezus mówi: podnieście głowy, nabierzcie ducha, zbliża się wasze odkupienie. Czyli zupełnie inna postawa wierzących w Chrystusa niż innych ludzi. I można się zapytać, co to takiego jest, sprawia, że oni mają inną postawę, że oni zupełnie inaczej patrzą na tą rzeczywistość. No to odpowiedź to jest wiara, która już jest jakimś zadatkiem wiecznego szczęścia. Czuwać, żeby serce nie było ociężałe. Tam są wymienione obżarstwa, obżarstwo, pijaństwo, ale też troski doczesne, czyli takie zamknięcie się w sprawach tutaj tylko horyzontalnych, które trzeba zrobić, bez otwarcia serca na Ewangelię. I jeżeli to się spełni, jeżeli będziemy czuwać, to będziemy mogli tego uniknąć. Właśnie, czego uniknąć? Nieczuwania, a może cierpienia, a może tego strachu. Jedna moja znajoma opowiadała, jak to przeżyła trzęsienie ziemi. Niewielkie.
Oczywiście w pierwszym momencie to był szok, ale potem mówiła, że jak to trzęsienie ziemi, ono trwało chwileczkę tylko, minęło, potem dopiero zaczęła chorować. Znaczy jej organizm zaczął cały ten stres wyrzucać. Okazuje się, że gdy ziemia się trzęsie, to jest takie uczucie, że no co jak co, ale ziemia to jest coś, co powinno być stabilne. Jeżeli trzęsie się ziemia, no to znaczy, że nie ma nic już stałego na świecie. Otóż wiara jest czymś takim, co sprawia, że nawet w tej sytuacji trzęsienia ziemi, czy jakiegokolwiek innego kataklizmu duchowego, czy kryzysu osobistego, człowiek może podnieść głowę.
Tak. I w tym tekście jest też taka, jak w każdym tekście eschatologicznym, w których Jezus zapowiada znaki końca czasu, taka ambiwalencja. Z jednej strony są znaki, a z drugiej strony i tak się nie da przewidzieć kiedy. Więc Jezus mówi, czuwajcie, żebyście nie dali się zaskoczyć, będą działy się te rzeczy, wtedy się wyprostujcie, ale raczej Jezus mówi, będą działy się te rzeczy, żebyście nie byli zaskoczeni, już teraz wam to mówię, niż będą działy się te rzeczy, żebyście przewidzieli ich datę. Ja lubię takie powiedzenie jednego z autorów, który mówi, że, bo z mojej perspektywy też mi się tak wydaje, że tak próbowanie czytania tych tekstów po to, żeby odczytać Panu Bogu przez ramię, w kalendarz zajrzeć i odczytać. W starożytności autorzy wiedzieli, że to nie po to są dane te teksty, dopiero później tam od Joachima z Fiore czy Mikołaja z Kuzy zaczęły się te takie spekulacje i dzisiaj one może bardziej jesteśmy do nich przyzwyczajeni, że się pojawiają takie pomysły eschatologiczne co jakiś czas. To jednak wiemy, ucząc się czytać od starożytnych Biblii, że one są drogą donikąd, a ten właśnie autor mówi, że nawet gdyby komuś udało się odczytać, to podejrzewam, że Pan Bóg by o kilka dni przesunął koniec świata, żeby on całą wieczność nie chodził i nie pysznił się przed innymi, że jest tym jedynym, <laughs> który zgadł. Więc to tak pół żartem, pół serio, ale niesamowita jest ta nadzieja, nie? Że my nieraz się straszymy, że takie słowa jak koniec świata, Armagedon mają znaczyć coś złego, a Pan Jezus mówi, nie, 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 dla was chrześcijan ta wiadomość, że świat się kiedyś skończy, że skończy się, że będzie wielki finał, jest powodem do zadowolenia, do dumy. Jeśli my nie oczekujemy tego z wyczekiwaniem i z niecierpliwością, to tak naprawdę nie rozumiemy, o czym jest Ewangelia. I tutaj chciałbym rozwinąć jeszcze chwilę tą myśl, że my chyba nie zawsze rozumiemy, o czym jest Ewangelia, bo Jezus Zbawiciel to w takim podstawowym znaczeniu słowo Zbawiciel znaczy ratownik. Jeśli nie ma żadnego zagrożenia, to Jezus przed niczym nas nie ratuje. A jeśli rzeczywiście jesteśmy w tarapatach, to potrzebujemy ratownika.
I dopiero właśnie takie teksty trudne by się wydawało, ulubione przez tych malarzy, którzy dzisiaj wydają nam się tacy naiwni i dawni, ale właśnie takie teksty przypominają nam o tym, o czym jest Ewangelia, że Jezus to jest jednak ratownik, że bez Jezusa czeka na nas rzeczy, czekają na nas rzeczy, z powodu których ludzie mdleć mogą ze strachu, a Jezus nas od tego ratuje.
Mhm. Przy okazji w naszych rozważaniach zmieniliśmy ewangelistę z Marka na Łukasza, dlatego że jest zmiana też okresu liturgicznego i roku liturgicznego <clears throat> i te pierwsze Ewangelie, która jest na pierwszą niedzielę Adwentu, można powiedzieć, jest treściowym ciągiem dalszym ostatnich tych Ewangelii Markowych, które to jest jakby dalszy ciąg mów eschatologicznych Pana Jezusa. No i Adwent nam się kojarzy, to jest czas na oczekiwanie na przyjście. My się przygotowujemy chociażby do świąt Bożego Narodzenia, ale pamiętajmy, że pierwsza część Adwentu ma ukierunkowanie eschatologiczne. My się uwrażliwiamy na to, że kiedyś Chrystus przyjdzie w chwale i na to, na to chcemy oczekiwać, czuwając.
Tak, bo to łacińskie słowo adwent czy adventus, przychodzący, nie znaczy tylko, że Jezus przychodzi jakie małe dziecko, ale to, że od 2000 lat towarzyszy nam ciągłe oczekiwanie na to, że On przyjdzie ponownie, już jako triumfujący i zwyciężający król. I o tym dzisiaj czytaliśmy.
A zatem niech w waszych sercach będzie pokój od tego, który był, który jest i który przychodzi.